Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj w przedświątecznym nastroju witamy Was w poradach dużych i małych w uroczej restauracji Cytrynowy Pieprz w Jeleniej Górze, gdzie będziemy wraz z Waldkiem Leszczyńskim o, rozmawiać o problemach świąteczno-noworocznych naszych pupili. Waldku, zbliżają się święta, jest to nerwowy czas dla właścicieli, ale i dla czworonogów naszych zapewne też. Powiedz mi, z jakimi najczęściej kłopotami zwracają się do Ciebie właściciele psów w okresie właśnie tym świątecznym?
Dzień dobry Państwu. To znaczy tak, święta cechuje zawsze nerwowa atmosfera, czyli wszyscy się śpieszymy, musimy przygotować nasze, powiedzmy, stoły wigilijne i, i świąteczne. No i w, tych, w tej sytuacji nagle okazuje się, że psiaki nie do końca potrafią odnaleźć się w tych sytuacjach, bo przede wszystkim no, w domu nagle po, pojawiają się bardzo atrakcyjne zapachy, no, potraw, które normalnie nie funkcjonują w naszym środowisku i biorąc pod uwagę to, że psy no, ten węch mają zdecydowanie lepszy od, od ludzkiego, zaczynają się problemy. Znaczy problemy tego typu, że <clears throat> psy generalnie bardzo są zainteresowane stołami, na których pojawiają się różnego rodzaju potrawy. To też wzbudza u psów, które mają silnie rozbudowaną kontrolę zasobów, na przykład kwestia pilnowania różnego rodzaju kawałków potraw, które gdzieś powiedzmy upadną na podłogę. I tutaj no chyba tak na, naprawdę naj, naj, najlepszym podejściem do tego tematu to jest odpowiednie przygotowanie siebie do tego, do tych świąt, czyli zadbajmy o to, żeby w tym, w tym okresie psy mogły swobodnie funkcjonować w waszym domu, gdy, nie wiem, pojawiają się nagle goście i mamy dom wypełniony po brzegi, żeby pies miał bezpieczne swoje miejsce. Można tutaj bardzo fajnie zarządzać pewnymi przestrzeniami w domu, czyli jeżeli dajmy na to, nie wiem, przyjeżdża rodzina z małymi dziećmi, które jak wiadomo, no, uwielbiają psiaki, no to a z drugiej strony mamy psa, który no nie do końca takie powiedzmy wymuszone, tak, wymuszone jakieś próby zabaw lubią.
Odwzajemnia, <laughs> odwzajemnia miłość do dzieci.
Można w tym momencie właśnie pomyśleć o tym, czy by nie, nie założyć bramki na przykład pomiędzy pokojami, gdzie ten psiak będzie miał spokój od powiedzmy do gości czy też dzieci. Czyli tutaj myślę, że przede wszystkim trzeba dobrze zarządzać środowiskiem, tak? Czyli pies samodzielnie może sobie nie poradzić w tych trudnych mhm. sytuacjach. No ja tutaj bym bardzo uważał na, na kwestię takiego żebractwa przy stole, no bo w świętach wiadomo, że mamy taki nastrój trochę bardzo bardziej nostalgiczny i, i zdarza się, że w okresie świąt gdzieś tam powiedzmy ze stołu domownicy raczą swojego psa jakimiś tam powiedzmy potrawami. No święta się kończą, a, a pies bardzo szybko przyzwyczaja się i uczy się dobrych rzeczy i później mamy problem, bo okazuje się, że, że okres posiłków w naszym domu to jest okres walki z psem, który próbuje gdzieś przy tym stole coś tam powiedzmy ugrać. Warto tutaj właśnie w takich sytuacjach nie próbować mm, rozwiązywać problemów na zasadzie takiej, że będę walczył z psem przy stole. Typu, że nie wiem, nauczę go niepodejmowania tego jedzenia ze stołu, bo to, to jest trudne do zrobienia. Lepiej to w tym momencie jest wyznaczyć pewne zachowania alternatywne dla psa, też oparte na jedzeniu, czyli dostanie jakiegoś konga na przykład do gryzienia w osobnym pokoju, gdzie na przykład ta furtka w jakiś sposób uniemożliwia mu przebywanie w, w tym powiedzmy miejscu przy tym stole wigilijnym. Czyli tutaj bardziej bym optował za tym, żeby jednak nie, nie próbować za wszelką cenę <clears throat> pracować z psem przy stole, przy, przy którym już te emocje są dość, dość wysokie, tylko bardziej właśnie pracować na zasadzie takiego przemyślanego sposobu zarządzania emocjami, przestrzenią psa, czyli pies dostaje swojego ulubionego konga na czas, w którym tutaj wszyscy powiedzmy siadają sobie do stołu, ma swoje miejsce, gdzieś lekko jest od, od, odłożony na bok i, i, i to bardziej w tym kierunku bym, bym proponował.
A dobrym pomysłem jest, że jeżeli już ktoś ma aż tak miękkie serce, że chce poczęstować tego psiaka jedzeniem wigilijnym, to żeby nie dawać przy stole, tylko zanieść mu do miski i niech on to spożyje w swoim miejscu, w swojej misce. Czy to działa, czy on nadal wie, że to jest kąsek ze stołu?
To znaczy tak, to jest trudny temat, bo w mojej pracy akurat spotykam się właśnie z takimi sytuacjami, w których oceniam, że opiekun psa jest osobą, która no, no nie będzie trzymała się zasad. Czyli te, te maślane oczka, które pies robi przy stole, jednak bardzo mocno wpływają na, na emocje domownika i, i oceniam na przykład, że no jest niemożliwym do osiągnięcia to, żeby opiekun Trzymał się tej zasady, że ze stołu jednak psu nic nie podajemy. To, to znaczy tak, no, to, to jest problem dwufazowy, bo z jednej strony to byłoby pytanie, Dorota, do Ciebie, tak, które potrawy z naszego stołu są dla psa nieodpowiednie i mogą powodować jakieś konsekwentne, konsekwencje zdrowotne, ale to, to już, że tak powiem, abstrahując od tego, tak, można zrobić to w ten sposób, że w sytuacji takiej, w której mamy opiekuna, który ma miękkie serce i jeżeli czuje taką silną wewnętrzną potrzebę, aby coś psu od siebie dać, to niech ten ktoś z tego zrobi ćwiczenie.
O.
Czyli na pewno nie przy stole. Ja tutaj generalnie bym proponował, żeby to zrobić na zasadzie takiej, że y, zmusić psa do tego, żeby sobie to znalazł. Czyli no jak generalnie rzecz biorąc, jeżeli y, opiekun chce dać kawałeczek czegoś tam psu, to, to w moim przypadku robię z tego ćwiczenie. Czyli na przykład biorę sobie coś takiego, daję psu powąchać, zamykam drzwi od drugiego pokoju, kładę to gdzieś na ziemi, wracam do tych drzwi, otwieram, mówię, dobra, proszę sobie znaleźć. Czyli generalnie rzecz biorąc, można wykorzystać pewnego rodzaju swoje wady jako opiekuna do tego, żeby osiągnąć z tego jakiś cel. Oczywiście przy założeniu takim, że to, co psu dajemy, mu nie zaszkodzi. Warto to w ten sposób zrobić i ja tak pracuję z moimi klientami. Jeżeli wiem i widzę, że podczas wywiadu w, z opiekunem, że, że jest tutaj ten problem, to po prostu mówię tak, proszę Państwa, i jasne, umówmy się co do tego, które potrawy w tym momencie są niewskazane dla psa, ale które są wskazane i te możecie wykorzystać do tego, żeby zrobić z tego ćwiczenie. Warto też pamiętać o tym, żeby przed okresem świątecznym, czy też święta w odpowiedni sposób poświęcić czas swojemu psu, żeby go męczyć. Nie tylko fizycznie, ale również umysłowo i takie szukanie, powiedzmy, ukrytych kawałków jedzenia jest takim ćwiczeniem bardzo, mm, bardzo wyczerpującym, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu.
Wyczerpującym. Mhm.
Czyli myślę, że to byłby dobry sposób.
E, dziękuję. Tak, jak wiecie Państwo, jak widzicie, e, zdrowy rozsądek przede wszystkim. Ze swojej strony, jako e, praktyka lekarza weterynarii, e, apeluję, e, tak jak tutaj powiedzieliśmy, nie każde potrawy są e, dla psiaków. E, unikajmy słodkości, unikajmy rzeczy smażonych, śledzi, tego typu łakoci, bo mogą się skończyć problemami gastrycznymi, a jak sami wiecie, jest problem z opieką weterynaryjną w okresie świątecznym, bo wszystkie lecznice, przynajmniej w Jeleniej Górze, są zamknięte, więc dbajcie o to, pilnujcie tych potraw, żeby pies sam sobie, sam się nie poczęstował, nie przejadł się, nie, nie zjadł karpia z ośćmi, bo to też może się skończyć dramatycznie z takie, takie przygody.
Jeżeli już koniecznie chcecie coś podawać, to tak jak żeśmy powiedzieli, mądrze, w formie zabawy. Dbajcie też o swoje psiaki, nie zapominajcie o nich, że jest zgiełk w domu, jest dużo hałasu, pies może czuć się nieswojo, niech ma ten azyl. A ze swojej strony chciałam życzyć Wam i Waszym czworonogom wesołych, zdrowych świąt, mnóstwo łakoci i w miskach, i na stołach, tych zdrowych, zdrowych łakoci. Cieszcie się tymczasem ze sobą, poświęcajcie go rodzinie i zwierzakom i trzymajcie się ciepło.
Z mojej strony jeszcze tylko mógłbym tutaj <clears throat> coś zasugerować. Szanowni Państwo, będzie, będą trzy dni siedzenia przy stole. Możecie Państwo również w tym momencie z psem od tego stołu odejść i dużo czasu spędzić na spacerach. Także nie siedźmy w domu.